Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry Pokemon Platinum. No i niestety ostatni odcinek okazał się dość e, tragiczny. O, w ogóle osiemnasta, widzę, że zmiana pory dnia troszeczkę, ho, ho. E, ale, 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 ale będzie lepiej, moi drodzy, będzie lepiej, musi być lepiej. Nie zapomnijcie strzelić lajka, jak e, podoba wam się seria, jak chcecie więcej, bo ostatnio trochę nawalam tymi odcinkami z wszystkich Pokemonów serii, więc wiecie, wiecie co zrobić. Like musi być. Ale dobrze, moi drodzy, słuchajcie, wytrenowałem troszeczkę Sandshrew, ma dwunasty level, ale no na razie to on nie ma jakichś mega statystyk, więc niech sobie odpoczywa. E, może na pierwsze miejsce mój starter, czemu nie? Niech leci, niech działa. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, tutaj, tu się jeszcze walczyło, o, ale z tym chłopem to mnie walczyliśmy. Dobra, robacze Pokemony, no już, już ja widzę, że ty będziesz miał na pewno robaki w randomizerze, dawaj, pokaż co ty masz. Dobra, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem, jakimś cudem trafił mu się robaczy Pokemon i tak w randomizerze. Okej, nieważne, nieważne i po prostu rozwalmy tego Wurmpla. Dobra, ale kolejny Pokemon to już na pewno nie będzie robak stary, na sto procent. Co jest grane? Eee, Okej, okej, okej. Czemu nie? Czemu nie? Jednak, jednak Kaskun. <laughs> Nie no, pytań nie mam. Nie wiem, co tu się dzieje. Naprawdę nie, nie wiem, co się dzieje. Brawo Faust za wbicie czternastego poziomu. Szanuję. Nie no, na serio, no randomizer, a jemu i tak trafiło robaki. To jeszcze wyższą i niższą formę tego samego Pokemona. Masakra. Oj, czekajcie, to będzie podwójna walka, ale dobra, nawet, nawet jak będzie podwójna walka, to lecim, lecim z nią. E, jako drugiego Pokemona chyba mam Kangaskhana ustawionego, więc e, na spokojnie. O, jak widzę, że dzisiaj to jakiś robaczy dzień. Tym razem Ariadosa nam trafiło. Ale dobra, nieważne, mam dwa Pokemony, słuchajcie, które mają e, stalowy typ, więc w sumie ktoś by, ktoś by powiedział, że e, bez sensu, bez sensu to jakoś ogarnąłeś. Nie można mieć dwóch stalowych Pokemonów obok siebie, no bo jaki to jest sens, jeżeli trafi się na przykład przeciwnik typu ziemnego, to mam przewalone albo ognistego. O, albo jak nie trafię, albo jak nie trafię, to też tak może być. E, ojej, ej, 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 Metal Coata mi wywalił, ale to mam nadzieję, że to tylko na czas walki, a nie tak na, na stałe. Nie no, na pewno nie na stałe. E, dobra, tym razem trafiamy, idealnie, mamy to. E, trochę expa wleciało. Tak, oho, ho, ho, wait, nie, nie ma na co czekać, czekajcie. Nie no dobra, dalej mam mój, mój przedmiot, okej, Metal Coacik wciąż jest. No i zobaczmy, kogo ja tu jeszcze mogłem trafiać w ogóle, słuchajcie, z Pokemonów. No, no nie, Azurila i tak bym nie mógł mieć, no bo wiadomo. Wiadomo, miało się, miało się Azumarill, ale no skończył jak skończył, no ale dotrwał długo. Dobra, tu nic nie ma, tam jest jakiś ball, więc yy, bierz...
What? Sordensa mi trafiło, ej, nie wierzę. Nice, oj, nice. W ogóle czekajcie, Crunch, no tak, patrzę, że ma tyle mocy. Sordens też ma typ normal, aż dziwne, że nie zmieniło, nie zmieniło tego Sordensa. Każdy się może nauczyć, no może nie każdy, ale ja myślę, że co się ktoś śmiało mógłby się nauczyć, słuchajcie, Sordensa, naprawdę. On to jest typowo pod fizyczny atak. Ehm, może za, w miejsce tego... Czekajcie, mam Bug Buzza sto mocy, to ma osiemdziesiąt mocy, ale to ma dziewięćdziesiąt celności, ale... No ale mówię, to są oba specjalne ciosy, więc... E... Dobra, zamiast Bug Buzza i tak on to raczej będzie typowo pod fizyczne, co nie? Dobra, dobra, a, bo tu tylko, a to, a, zapomniałem, że tutaj T M tylko raz można użyć, no tak, bo to w wyższych generacjach dopiero, wiecie, T M-y się nie kończą. Ale dobra, i tak uważam, że nie będę żałować. Dotarliśmy do Floaroma Town. A, no tak, bo to jeszcze to miasto, zanim przejdziemy do miasta z salą. No, prawie zapomniałem. Nie, nie, nie. Ej, plak, proszę, plak, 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 może być. Dziękuję ci bardzo, dziewczynko, za nawet mam nadzieję dobrego T M-a, chociaż tutaj to nie można mówić, że coś jest dobre, póki się tego nie sprawdzi. Więc zobaczmy sobie tego. Ej, nie, ona nie dała mi plaka. A, bo to dała mi coś innego w końcu. Okej, dobra, dobra, dobra. A no tak, tam była informacja o tym, ale dostałem coś zupełnie innego. Przejście na północ właśnie, przejście na północ jest zablokowane przez nich, słuchajcie, znowu galaktyczni. Bug and Grass type Pokémon. Aha, tak, tutaj głównie takie Pokémony można spotkać. Dobra, panowie, wiem, że mnie na razie nie wpuścicie. O, Oran Berry do zebrania. No to biorę, co mam, co mam brać? Co z tego, że to, wiecie, pewnie jest wartość, własność sklepu. Jak, jak rośnie, to zbieram. <laughs> Dobra, tu jest jeszcze jeden domek. Nie wchodziliśmy, więc wejdziemy, sprawdzimy co i jak. Coś ciekawego otrzymamy? Hmm, niestety nie widzę, żeby, żeby coś interesującego tutaj miało być, no ale pójdę sobie tak czy siak uzdrowić Pokemony, ruchy przywrócić, tam Kangaskhan trochę oberwał. No i idziemy, słuchajcie, na wschód. Jeżeli dobrze pamiętam, to na wschodzie jest taka um, elektrownia wiatrowa, nie wiem jak to się ładnie nazywa, no ale wiecie, w sensie, no zobaczycie zaraz co i jak, zobaczycie. Droga dwieście pięć, normalnie mógłbym też tutaj próbować łapać Pokemona, no mam nadzieję, że nie będę zmuszony do tego, mam nadzieję, że nikt nie zginie, oby. No ale na razie... O, a ty co, dziewczynko? Pomocy, pomocy, trenerze, proszę, chcę znowu zobaczyć mojego tatę. Mój tata i ja mieszkaliśmy w Walley Windworks, ale wtedy grupa ludzi ubranych jak jacyś kosmonauci przybyła. Wykopali mnie i coś zrobili z moim tatą. Proszę, trenerze, tęsknię bardzo za nim. No nie no, słuchajcie, no nie możemy odmówić pomocy. Nie ma takiej opcji.
Aha, że robią tutaj jakieś, mają, słuchajcie, w Eterna Forest, yy, nie wiem, coś tam prowadzą, jakieś swoje po prostu eksperymenty, no i musimy iść tutaj. Dobra, mamy to miejsce, o którym mówiłem. Są wiatraki, Ripple. No dobra, może, może być Ripple, ale dobra, yy, normalnie tutaj można złapać fajnie Drifluna, ale no ciekawe, co tutaj będzie się działo. Dobra, na razie musimy załatwić ich. Dobra, dawaj, dawaj, Grancie żałosny, zobaczymy, co tam masz. Clefairy. No, no to e, ale w ogóle trzynasty level, zwykły Grant ma Pokemona na trzynastym levelu. Muszę chyba trochę doekspić, słuchajcie. Expić to trzeba. Oj, Clefairy, mm, niedobrze. Dostała słabo, ale ja też dostałem słabo, tylko że jestem uwięziony w wirze ognia, więc ogólnie nie za fajnie. Yy, dobra, daj Earth Powera, liczę, że to go wykończy raz a dobrze, chyba że ma typ stalowy. Nie, nie ma, bo... Dobra, jeszcze kryt, okej. Okej, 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 dobrze jest, prawie piętnasty level wleciał. Dobra, słuchaj. Yy, wpuść mnie lepiej. No. Nie ma tutaj innego. A dobra, musimy, słuchajcie, zdobyć klucz. Yy, zdobyć klucz, żeby się tutaj dostać. Yy, a, a ciekawe, jakie Pokemony tu występują. Sprawdźmy chociaż sobie pierwszego Pokemona, który tutaj jest. Na tej dróżce. What? Dratini! Ej, no nie. Ale kozacki Pokemon, dobra, no mieć Dragonite'a to propsy i w ogóle, no ale dobra, dobra, za szybko bym wszystko chciał. Dobra, słuchajcie, no wiemy, wiemy co robić, wiemy jak działać, wiemy gdzie iść, yy, więc zdobądźmy ten klucz, bo typ się zamknął, no i jak się zamknął, w sumie mógł się zamknąć i zostawić yy, klucz w środku, to byśmy się w ogóle nie dostali tam. A tak to wiecie, jak wyjął, to jak się zdobędzie inny klucz, to ogarniemy to. Um, no, rób to co mówimy. Team Galactic bierze ten miód. Musimy przyciągnąć tutaj Pokemona. Ej, o co tu chodzi? Co wy robicie? Tak, jestem, jestem świadkiem tego, co tutaj odwalacie i zamierzam was powstrzymać. Czyżby szykowała się podwójna walka? A jednak nie. Snover. O, taki typowy Pokemon z regionu sinnoh. Okej, okej, dobra, mam nadzieję, że przynajmniej ty dostaniesz super efektywnie z Rock Smasha. Oho, dobra, jakbym normalnie przepowiadał przyszłość, idealnie trafiłem. Jest cios super efektywny, dużo, bardzo dużo expa. Świetnie. No to, to było dość szybkie, a ciekawe, czy drugi też będzie z nami walczył od razu. Yy, no dawaj, jesteś kolejny? Ja jestem gotowy. Come on. Zobaczymy, na co cię stać, cwaniaczku. Yy, ten ma dwa. Oj, znowu standardowy Pokémon z regionu sinnoh. No, no tutaj widzę, że fajnie, fajnie. Team Galactic się przygotowało, ma Pokémony z sinnoh, szanuję. Dobra, dawaj Rock Smasha. Rock Smash tutaj miażdży. Mhm, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Faust, ty to już... O, Smeargle, e, to luzik. Ym, wiecie, Faust już by chciał wbić sobie ten szesnasty level yy, i dać możliwość innym na dobry trening. Więc niech tak się stanie. Tylko ile? Dasz radę?
Dasz radę, szesnasty level jest, brawo. Specjalny atak troszeczkę lepszy. Uczysz się prezenta. Ehm, prezent ma tutaj... Aha, dobra, to działa na tej samej zasadzie. Nie, słuchajcie, to nie jest dobry cios. On y, może albo przeciwnika zranić, albo go uleczyć, więc w sumie nie, nie, bez sensu. To jest atak Delibirda i jest po prostu bez sensu. Um, tak, jest silny. Naprawdę, naprawdę silny. Mm, tak, wracajmy do Wally Windworks. Dawajcie, wracajcie tam dokładnie. Uciekajcie, tchórze. Um, tak, zapomnieli o kluczu. Uuu, no szkoda, szkoda. Dobra, słuchajcie, otrzymaliśmy klucz cudownie. Eee, mówi o miodzie, dostajemy miód. Miód właśnie, słuchajcie, jeżeli użyjemy go przy odpowiednim drzewie, może nam po prostu e, przywołać dzikiego Pokemona, którego będzie można złapać. No ale mówię, ja, ja na razie liczę po cichu na to, że nie będę zmuszony używać e, absolutnie żadnego miodu. Nie będę musiał nigdzie chodzić łapać Pokemony. Moje Pokemony muszą przetrwać, moje Pokemony niektóre muszą ewoluować. Na przykład taki Sandshrew. On ewoluował bodajże na, na, na dwudziestym którymś, co nie? Chyba jakoś tak. No to, no to nie tak daleko. Jest szansa, no gorzej z Magmarem, no bo kurczę, czekamy. E, czekamy, aż otrzymamy odpowiedni przedmiot. E, bo tutaj troszeczkę się pozmieniało to, wiecie, tutaj nie muszę wymiany dokonać, żeby go otrzymać, ale inne, inne rzeczy spełnić. Ale dobra, ej, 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 powiedziałem, że będę trenować innego Pokemona, tak więc e, zmieniamy. Cosiek, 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 idź ty. Jesteś potężnym Pokemonem, wierzę, że sobie poradzisz. E, drzwi otwarte. Mhm. O, już mamy. Co? Nie ma mowy. Masz klucz? E, no, no jak widzisz, o nie, poszedł zawiadomić, słuchajcie, odpowiednią osobę od razu. Dobra, tutaj nic nie ma. Jaka spokojna muzyczka w tym miejscu, masakra. Dobra. Mm, dobra, dawaj. Ja, ja jestem w stanie się z tobą zmierzyć, kolego, bez większych problemów czuję. Nie, no nie będzie mi Grunt pluł w twarz, co nie? Swinub na starcie. Okej, okej. Dobra, Cosiek, powiem ci tak. O! Wywołał efekt y, gradu. No to ciekawe, ciekawe. Ale dobra, Stone Edge. O! A, bo ja mu nie zmieniłem tego Quick Claw. Dobra, no to w sumie, w sumie niech ma. No nie wierzę, przeżył, ale co, co on ma? Jakiś specjalny przedmiot, że przeżył? Czy abilitkę, czy o co chodzi? Nie wiem, ale, ale dobra, dobra, Grad go zabił, brawo. Świetnie. Eee, świetnie, świetnie. No to było dość szybkie, przyznajcie sami. Wyjątkowo szybkie. Eee, dobra, jest jeszcze jeden przeciwnik, zanim dojdziemy dalej. Mm, tak, zbierają tutaj energię.
To jest wasza misja, powiadasz? Dobra, dobra, słuchaj. Wy macie swoją misję, mam swoją misję, żeby was powstrzymać. Riolu! Dobra, słuchajcie, oni naprawdę stwierdzili, że będą mieć dużo Pokemonów z sinnoh. No dobrze, dobrze, szanuję. Quick Claw znowu działa, no mówię, raczej nie jest mi potrzebny, bo i tak bym raczej wyprzedził Riolu, ale spoko. Spoko, spoko, raczej nie przetrwa tego idealnie. czternasty, czternasty <clears throat> level wleciał. Nauczy, uczymy się nowego ciosu, którym jest Power Swap. Um, ale to nie, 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 nie ucz się tego, nie ucz się tego, odpuść sobie. I Nuzleaf. Okej. Okay. Nuzleaf, Nuzleaf to wiecie, póki nie ewoluuje w Shiftry'ego raczej nie będzie stanowił problemu. Dobrze, no i dokładnie tak się dzieje, jak mówiłem. Łatwy exp, co nie? Ale piętnastego levela chciałem powiedzieć, że nie będzie, a tu proszę. Ale czterdzieści trzy ataku, no to jest piękne, ładnie, ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda naprawdę. No specjalny atak to na pewno nie jest domena Weavile'a, no ale fizyczny atak to tutaj może porobić u niego. E, dobra, słuchajcie, damy Ramzesa. Ramzes, mam nadzieję, że będziesz się jakoś trzymał. Trzymam za ciebie kciuki, żeby było dobrze wszystko. O, a tutaj mamy kogoś ważniejszego, słuchajcie. Jest jednym z trzech komandorów z Teamu Galactic. E, nie, czekaj, jednym z czterech. Jak to jednym z czterech? Tak, okej. Czemu, czemu się pomyliło? Nie, nie wiem. E, mam na imię Mars. E, tak, i chcemy stworzyć nowy świat, lepszy od tego obecnego. Ale ludzie nie rozumieją tego wszystkiego. Też tego nie rozumiesz, prawda? Słuchaj, po prostu świat możesz próbować naprawić, ale tworzyć nowy? Nie, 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 nie wyjdzie wam to. Dobra, słuchajcie, Commander Mars, przekonajmy się, jakimi Pokemonami dysponuje Togepi. Teoretycznie nie jest sinnoh, ale może w przyszłości Togetic, wiecie o co chodzi. E, dobra, dawaj Mega Kicka. Nie, no, no sorry, gdzie tam taki mały Togepi miałby przetrwać atak takiego potężnego Pokemona? W ogóle ma wyższy level. Wow, okej. Okej. Dobra, Ramzes, słuchaj, bo nieciekawie się robi, musisz trafić. Dawaj, Mega Kick. Dobra, wykończymy Togepiego, ale cios super efektywny, jeszcze zatruł jak na złość. Niedobrze, niedobrze. No i jeszcze trucizna nas rani. Dobra, musimy szybko zmienić. Nidoqueen! Wow, no Nidoqueen to taki trochę mocny, słuchajcie, Pokémon jak na start. Dobra, ja też ktoś powie, no a ty to co, cwaniaczku? Yy, masz tutaj Kangaskhana, Weavile'a i w ogóle. A nie podoba ci się, że przeciwnik ma Nidoqueen na siedemnastym levelu? Wow, i to jeszcze Sandstream, okej. Dobra, mnie ranić nie będzie, bo mam typ stalowy. Dobra, yy, Secia, musisz przywalić z całych sił z Rock Smasha. Dobra, pierwszy atak fatalny ze strony Nidoqueen, ale my bijemy not very effective, oj, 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 ale przynajmniej zmniejszyliśmy obronę. No i czuję, że Nidoqueen pewnie będzie obrywać. Mhm.
Okej. Słuchajcie, no może być typ yy, też stalowy. Ej, może mieć też stalowy typ, wiecie o tym? W sumie, albo jakiś trujący. Dobra, słuchajcie, Dragon Rush może być super efektywny, dawaj. Nie, no dobra, jak Nidoqueen takie ruchy używa, to, to easy. Dokładnie, dobrze przewidziałem, że ten cios zadziała. Jeszcze była obniżona obrona. Dobra, udało się bez większych problemów. siedemset sześć expa, masa doświadczenia. Świetnie, świetnie, świetnie. Dobra, nawet potężna Nidoqueen nie stanowiła tutaj problemów. No i komandorka Mars pokonana. Jak widzicie, mają imiona od planet, no bo w końcu Team Galactic, Galaktyka i te sprawy. Um, no, zawaliłeś troszeczkę. Charon? Yy, prze, tak, moja, moja droga, przegrałeś z dzieckiem. Hmm, ale to nieważne. Już zebraliśmy i tak dość dużo energii. Yy, tak, teraz możemy zrobić coś spektakularnego. Tak, a ty jesteś geniuszem, niby już to widzę. Tak, powinniśmy Mars już uciekać. Yy, możesz się zamknąć? Uuu. Eee, szef jest jedyną, oso- jest jedyną osobą na świecie, która może wydawać mi rozkazy. Eee, ty możesz tylko siedzieć cicho blisko mnie. Uuu. No nieźle. Tak, dołączyłeś do nas tylko na pewien czas, nie myśl, że jesteś ważny. A, ale ciśnie mu, chyba się nie lubią, co nie? Tak, myślę, że to jest czas powiedzieć sobie goodbye. Kolejnym razem się spotkamy, okej. Team Galactic. Ym. Tak, mówi coś o Pokemonach, o energii i o stworzeniu nowego uniwersum. Tak, nie miało to dla ciebie żadnego sensu. No jestem w stanie to zrozumieć. Nawet nie wiesz, jak bardzo ci jestem wdzięczny za pomoc. I w końcu mogę zobaczyć moją yy, małą córeczkę. No i proszę, proszę, jej ojciec uratowany. Nawet nie ma imienia, jest po prostu Little Girl, papa. <laughs> e, papa, you're stinky, co? Śmierdzisz, idź, idź, idź pod prysznic. No nie, ale tekst. O, wybacz. Um, tak, kazali mi cały czas pracować bez przerwy. Dziękuję ci bardzo, trenerze. Pokonałeś tych złych ludzi. O, I think the balloon Pokemon will come visit again. Ej, słuchajcie, to jest straszne, bo ona mówi o tym, że balonowy Pokémon przybył, czyli prawdopodobnie chodzi o Drifloona, który normalnie w oryginale tutaj występuje, ale chyba nie muszę wam mówić, że Drifloony są strasznymi Pokémonami, które właśnie podlatują do dzieci, a kiedy jedno z nich złapie Drifloona, to on, wiecie, to dziecko może zostać porwane przez Drifloona. To, to nie jest, słuchajcie, mój wymysł. Tak mówią wpisy w Pokédexie. Naprawdę, Drifloony są przerażające. Więc... Yy, więc powiem ci tyle. Ty, ty lepiej uważaj. Ej, właśnie, czekajcie, bo trucizna działa. Ale, o Boże, normalnie, ej, normalnie to bym się załamał, ale... Dobra, jak coś to mam Mamu Milk, ale wydaje mi się, słuchajcie, że od czwartej geny trucizna nie zabijała, zostawiała jeden H P Pokemonowi.
Ej, no ja nie wiem, czy powinienem ryzykować. Nie no, dobra, wydaje mi się, że da radę, ale dobra, sprawdzimy to wszystko. No i przybył Looker, oczywiście już po wszystkim. Ach tak, tak, to ty. Słyszałem, że Team Galactic pojawił się tutaj w elektrowni. Mm, tak, gdzie oni są? Uciekli, mówisz? Yy, bardzo dobrze, muszę tam iść, wszystko sprawdzić. A dobra, idź sobie. I co, mam czekać na niego? Chyba tak, okej. <laughs> Świetnie, tak, tak. To, co powiedziałeś, było prawdą. No, a co, myślę, że kłamię? Dobra, o, mówi o tym, że kryjówka Teamu Galactic jest w Eterna City, czyli w mieście, do którego zmierzamy jako kolejnego. Dobra, dobra, stary, idź sobie tam. Czekajcie, muszę wyliczyć H P. Dobra, czekajcie, osiem H P. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Nie no, ja mam nadzieję, że, że nie będę musiał używać Mamu Milka. dwa. Ramzes Survive. Dobra, dobra, dobra. Musiałem się upewnić, że to od czwartej gena, nie od piątej, ale widzicie, trucizna, przerwał truciznę do trzeciej generacji. Nie było tak fajnie. Jak Pokémon był zatruty, to niestety padał nam. No i w tym momencie, jakbym nie miał Mamu Milka, to bym chyba, słuchajcie, nie wiem, rozpaczał już mocno, ale dobra, na szczęście wszystko jest dobrze. Ale muszę trenować, słuchajcie, no przecież e, gdyby ta Nidoqueen miała jakiś porządny atak, to mogłabym je sprzątnąć. siedemnasty level, no wysoki w miarę. Na liderkę już mi się wydaje, że trzeba mieć około level dwudziesty na pewno, kolejną, no ale dobra, zobaczymy. E, jesteśmy na drodze dwieście pięć, ale w końcu możemy ruszyć e, tutaj. O, to jest to drzewo, słuchajcie, które można sparować e, miodem, ale no wiadomo, wiadomo, to jeszcze zadanie nie dla nas, nie na teraz. Lepiej pokaż, pokaż drogi trenerze, co tam masz, Bibarela. Uu. No rzeczywiście, zobaczcie, zwykli trenerzy mają poziomy wyższe ode mnie. To oznacza tylko jedno. Ostry, mocny trening. Blaze Kick, cios krytyczny, no nie mam pytań. Dobra, ja go biję normalnie, ale... No nie, no nie, nie, słuchajcie, on mi zabrał tyle, nie no, nie będę ryzykował. Masakra, tutaj trzeba na wszystko uważać. Nie mam pytań, dobra, zmieniamy na Kangaskana, Kangaskan, błagam cię, ty to przetrwaj jakoś. No. O cholera. Pff, dobra, czekajcie, czekajcie, sprawdzam szybkość moich Pokemonów. trzydzieści jeden, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści trzy, ej, dam coś jak wejdzie, nie wiem, czy to ma, słuchajcie. Powiem tylko tyle, to może mieć typ, no ognisty, Blaze Kick może być tutaj standardowo ognisty, nie wiem w sumie, albo ziemny. Dobra, dam, żeby Cosiek wszedł, ale powiem wam, że się boję, bo jak on walnie znowu skryta, a Cosiek nie ma mocnej obrony. Błagam cię, przetrwaj, Weavile. Przetrwaj.
Dobra, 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 stracił mniej niż połowę, nawet kryt nas nie powinien załatwić. Dawaj Stone Edge'a. Dobra, jestem szybszy. Mało kto może tutaj być szybszy, słuchajcie, od Weavile'a, więc nie jest źle. Ale troszeczkę stresu się najadłem, przyznam szczerze. Kurczę, kurczę, nie no, trening, trening, trening i to duży trening musi być. Nie no, aż, e, aż strach iść. Boję się, wiecie, jak kolejny przeciwnik będzie miał znowu Pokemona, który jeszcze będzie miał cios, który bije super efektywnie, z krytem, to to już w ogóle masakra. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. A do, słuchajcie, niestety kolejnego miasta daleka droga, bo yy, teraz jeszcze zanim dojdziemy do Eterna City, to jest bodajże las. Nie wiem, czy to się nazywał Eterna Forest po prostu, czy, czy miał jakąś inną nazwę ten las, nie mam pojęcia, no zobaczymy. Yy, zobaczymy. O, tu powinienem mieć informację. Floarma Town, a nie, to jest tylko, że do miasta w tą stronę. Okej. Oho, kolejny trener nie mógł sobie odpuścić, prawda? Ale dobrze, dobrze. Dzięki wam będę miał przynajmniej solidny trening przed yy, kolejną liderką. Electrike. Okej. Gdzieś on... O, o, i to, to już lepiej, to już lepiej. Widać, że jak mają jednak więcej niż jednego Pokemona, to te poziomy też lecą mocno w dół. Yy, typ miał czternasty, teraz mogą być dziesiąty, jakieś tam pewnie jedenasty, dwunasty, o, Rolling Kick. Yy, no, no i prawidłowo. Jednak no, ten Pokemon, słuchajcie, jest... Yy, jest yy, mocny, jeżeli chodzi o obronę, więc no musi sobie radzić. No nie może być tak, że się, wiecie, yy, będzie go jakiś Electrike załatwiał, bez yy, wyższej formy jeszcze. Dobra, Slowpoke chyba też nie będzie problemem. Przeżył, ale za to poparzenie wesz... Serio? Dobra, dobra, dobra. Użył ciosu, na który no, no nie mogę nic zrobić w tym momencie, chyba że... dwieście I Q. On pod ziemią, a ja w górze. Tak jest, a jego cały czas rani poparzenie. Oj, nie trafiam, naprawdę. No nie wierzę, no, no to jest niestety minus. Co z tego, że dwieście I Q. O, no i tyle bym miał z dwieście I Q. Jeszcze trafił super efektywnie, no ale na szczęście niezbyt boleśnie. Dobra, wykończ go. Wykończ go, wykończ go. Dobrze. Brawo, Ramzes. Kto kolejny? Cyndaquil. No nie, no nie, no nie. Muszę bić jednego ze swoich ulubionych starterów. No tak się nie robi. Okej, obniżasz siłę wodnych ciosów. Obni... Ej, to biło? To mi się chyba pomyliło z innym atakiem, bo... A może to biło tylko ogniste? No w sumie... W sumie mam typ ognisty. Nie wiem, albo mi się pomyliło z innym ciosem, który obniżał tylko siłę, ale normalnie nie zabierał nic. Chyba że w nowszych generacjach zmienili działanie tego ataku. Nie wiem. W sumie to jest cios, którego prawie chyba nigdy nie użyłem, więc mogę się nie znać. Smooth Rock. O proszę, proszę. Dobra, zobaczmy sobie, czekajcie, tego Smooth Rocka, bo to, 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 to... Aha.
Wydłuża Sandstorma, no to raczej mam stalowe Pokemony, jakbym miał Sandstorma, może mógłbym kombinować, ale na razie nie trzeba. E, dajmy Milonowi, słuchajcie, podtrenować. Milon ma dopiero czternasty level, no oczywiście jeszcze nie, nie wyewoluowany, ale na, na wszystko przyjdzie pora. E, na razie, na razie trening, trening mocny dla Glemiała. Kogo tam masz? Parasect. Mm, wiecie co? Dobra, zmienię mimo wszystko chyba. Parasect może i nie jest mega groźnym Pokemonem. E, problem jest tylko taki, że on jest już w wyższej formie. Jeżeli ma jakiś mocny atak, to lepiej, lepiej mieć się na baczności. Tickle. Okej, obniża nam atak fizyczny i obronę. No, no nie fajnie, nie fajnie. Dobra, ale dawaj z Rock Smasha. No super, jeszcze not very effective. Ale za to obniżyłem obronę też. Egg Bomb, nie trafiasz. Tak jest, tak jest. A, dawaj Silver Winda, może będzie w miarę skuteczne. Zobaczymy. Się przekonamy. No serio, musiał przeżyć jeszcze Muddy Water, normalnie mocny atak. Tutaj, no tutaj nie bije zbyt mocno. To, to bardzo, bardzo dobrze. Ym, za Parasekta liczę, że trochę doświadczenia wejdzie w końcu już. Wyższa forma, co nie? No ale podzielą się oczywiście expem. No ale dobrze, dobrze, niech się dzielą. Elizabeth pokonana. No a my zmierzamy, ojejku, dalej. Znaczy też mogę tędy przejść, ale mogę też walczyć z tym tutaj. Ogólnie widzę, że trenerów, a trenerów. Jak się chce iść dalej, to trzeba, trzeba troszkę powalczyć. Nie no, do tamtego też się zaraz cofniemy, spokojnie. Chciałem tak mniej więcej wybadać ścieżki. Delcatty, no nie. Yy, pojedynek kotów. Yy, no nie no, dałem, słuchajcie, Milona na pierwsze miejsce. O, jeszcze Delcatty wywołująca deszcz. No, tego to jeszcze nie grali. Nie no dobra, Milona to chyba powinienem na razie troszkę oszczędzać, bo jednak yy, może poczekajmy, aż będzie tym Paraglim. Co nie? Worry Seed. Co to robiło? Insomnia. Okej. Okej, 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 dobra. Nie miej litości, Cosiek. Yy, przywal z całych sił. A on ma za mocny atak, żeby Delcatty przeżyła. Uuu. Dobra, no w sumie podobny poziom. No to czego ja oczekuję, że będę wszystkich bił na hita? No nie może być zbyt pięknie, prawda? Zbyt pięknie nigdy być nie może. Załatw Delcatty. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. dwieście siedem doświadczenia. Może być. Nikolas pokonany. A ja tak jak mówię, słuchajcie, yy, albo dobra, dajmy jeszcze Milonowi jedną szansę. Może, może z tym, z tym trenerem pójdzie mu lepiej teraz. Dobra, idealnie się ustawiłem, żeby akurat nas zaczepił. No mówię, zanim do, dotrzemy do Eterny, to długa, długa droga przed nami. Onix! Oj, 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 oj.
Niebezpiecznie. Dobra, mam tutaj cios typu... A spróbujmy Aura Sfery, może będzie do... O Boże, nie działa w ogóle. I Plak, o, chciałem wiedzieć, jak mocny jest Plak. No nie jest jakiś mega mocny. Czekajcie, czyli jeżeli Poison nie działa, to on musi mieć typ e, stalowy. Już wiemy, że ma typ stalowy, okej. To dajmy Kangaskhana, który dysponuje ciosem ziemnym, też ma typ stalowy. I mam nadzieję, że to będzie w miarę działało. Volt Tackle nawet posiada, okej. Cios krytyczny, no masz farta, ale dobra, myślę, że ten Dragon Rush załatwi sprawę, chociaż no Onix ma dobrą obronę. Nie no, jednak obrona robi swoje, mówcie co chcecie. Dobra, nie trafiasz, ale kolejny Dragon Rush robi robotę. Dobrze, udało się. Moi drodzy, słuchajcie, droga przed nami długa, trening przed nami spory. E, samemu też myślę, że trochę podtrenuję Pokemony, bo trzeba, po prostu trzeba. No ale yy, mam nadzieję, że już w kolejnym materiale dotrzemy do Eterna City. To tyle jednak na dzisiaj. Jeżeli się podobało, strzelcie lajka, czas subskrybujcie i zapewniam was, że długo na kolejny odcinek nie będziecie musieli czekać. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!